Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, na początku chciałbym podziękować panu Tygrysowi z plusujemy.pl za to, że zasugerował mi taką opcję log. Jeśli ktoś z Państwa ma telefon Samsung, to ta opcja log sprawia, no właśnie chyba, żeby się wylogować z życia. Obraz staje się szary, nieprzyjemny, deszczowy. Proszę zobaczyć, ja sam teraz widzę na ekranie, że jest zupełnie inaczej, nie ma tej szarzyzny. Czyli log, logout. Wylogowanie się. <laughs> Dobrze, pożartowaliśmy, szanowni Państwo. Dzisiejszy tytuł audycji, bardzo krótkiej, to jest legalność, a nielegalność państwa. Więc moim zdaniem tu na ten temat może się toczyć i toczy się w polskim internecie, nie tylko w polskim, dyskusji wiele. Toczy się wiele dyskusji, czy politycy w Polsce są zdrajcami, czy realizują wytyczne innych państw, korporacji, temu, kto zapłacił, kto zaszantażował. I czy właściwie, ja osobiście jestem zdania, że my żyjemy już w czwartym rozbiorze Polski. Nie to, że będzie, czy może będzie, to już jest rozbiór Polski, ponieważ Polska jest zadłużona na olbrzymie sumy. Państwa dzieci, państwa wnuki, państwa prawnuki będą musiały płacić, spłacać odsetki od tego gigantycznego długu. Co godzinę jest to 4,5 miliona złotych, za które nie można mostu zbudować. No, za 4,5 miliona to raczej nieduży ten most byłby, ale coś już by było. Także, szanowni państwo, no, dług jest nie do spłacenia. Najwięcej wzięli panowie, no, patrioci, tak? Mąż pani Appelbaum, pan Tusk, tak? Od Polskość to nienormalność. Pan Kaczyński, wiecie, ten prezes PiSu, którego brat był prezydentem Polski, świętej pamięci pan, do którego przyjechała rodzina z Ukrainy. W Myckach niektórzy byli ponoć. Ja tylko mówię to, co mówią ci, którzy widzieli. Więc, szanowni państwo, jeśli przyjąć, że my jesteśmy pod taką cichą okupacją, nie ma czołgów, tak jak byśmy porównali do II wojny światowej. Były czołgi, byli niemieccy oficerowie, żołnierze na ulicach. Jak szedłeś ulicą, to można było po prostu dostać w mordę z całej siły od Niemca i nic. Mogłeś zostać kolbami pobity i nic. Oni tu rządzili, to była okupacja. Albo do ciężarówki, która podjechała i szukali kogoś, żeby na przykład rowy przeciwczołgowe kopał. Więc cały dzień sobie pokopałeś, bez wody, bez jedzenia, wracałeś do domu, tam też nie ma jedzenia, no bo skąd? No i tak to sobie życie się toczyło. Ale jednocześnie ci żołnierze i oficerowie niemieccy, na przykład w Warszawie, nie byli wyluzowani.
Ktoś tam na motocyklu szaleje. Nie byli wyluzowani, dlatego że polskie AK, podziemne państwo tak zwane, wykonywało wyroki. Były takie pluton, nie wiem, pluton to może nie można nazwać, kilka osób. Jedna szybko czytała wyrok w imieniu Polski podziemnej, ktoś tam obserwował, trzeci naciskał spust. Wspaniała rzecz. Czyli Volksdeutsche, tych co podpisywali Volkslistę, pracowali, pomagali na rzecz Niemców. Tak robiono. We Francji na przykład golono kobietom głowy, które były z Niemcami. No każdy sobie radził w jakiś sposób mógł z tymi, którzy swoich rodaków zdradzali za pieniądze, żeby mieć lepiej, żeby mieć pełniejszy brzuszek. Ich bracia, Polacy, Żydzi, Rosjanie, Francuzi też szli do pieców krematoryjnych. To tak jak dzisiaj wszyscy milczą, gdy jest ludobójstwo w Gazie. Szanowni Państwo, co chciałbym powiedzieć, że tamta wojna, no można by tak powiedzieć, nie wiem, czy Państwo jakby mnie zrozumieją, no było to jakby nielegalne wszystko. Napadli nas, była wściekłość, był jasno pokazany wróg. Byli to Niemcy. Natomiast w obecnej sytuacji mamy od 30 kilku lat wolność, ale są długi, jest bieda, są bardzo małe pensje, ludzie bardzo biednie żyją. Coś, o czym się nie mówi, masa ludzi pracuje na zachodzie i przysyła stamtąd pieniądze. Na przykład mój kolega ma rodzinę, ale pracuje na kolanach. Dzień w dzień ciężka praca, wdycha najgorsze rzeczy. Dużo chłopaków, którzy pracują fizycznie, mają urazy kolan, kręgosłupa, nowotwory, bo to najtańsze jedzenie, żeby zawieźć coś dzieciakom, coś kupić. To jest polska rzeczywistość, szanowni państwo, a nie żadne bogate państwo, które daje Ukrainie. Nie daje, tylko bierze pożyczki, które będą musieli Polacy spłacić. Polacy będą walczyli o wolność Ukrainy, a tu będą Ukraińcy siedzieli, kawkę pili, bo każdy Ukrainiec 1800 dostaje od wojewody za wynajem mieszkania. Nie wiadomo dlaczego, jak tam na terytorium dużo większym, prawie 2 razy większym od Polski, nie ma żadnej wojny. Jest to po prostu najazd. Po prostu to jest najazd. Nie można tego inaczej nazwać. Pomoc w wojnie zupełnie inaczej wygląda. Się daje puszki z jedzeniem, namioty, najtańsze domki, żeby ci ludzie przeżyli i ci ludzie się z tego cieszą. A tu dostali mieszkania, obywatelstwa po 3 latach. W ogóle no, nie ma czegoś takiego na świecie. Jest to najazd. Nie ma czegoś takiego.
Poza tym Polacy są biedni. Było lata temu pisane 3 miliony dzieci głodowały. Teraz na plusujemy.pl na górze macie 2 miliony ludzi emerytów. Też ludzi oczywiście. Tylko komu oni są potrzebni? Na pewno nie państwu polskiemu. Chodzi i szuka po śmietnikach, po 960 zł gdzieś mają. I no jak za to żyć, tak? No i teraz moim zdaniem jest to okupacja legalna. Mamy rozbiór, jest okupacja legalna. Co z tego, że nie ma czołgów, co z tego, że nie ma walk powietrznych, co z tego, że nie ma strzelanin na ulicach, nie palą nami w piecach, jak to było, czy też na wschodzie, jak to Ukraińcy nas robili rzezie, wyciągali matce z dziecka, matce, przepraszam, najmocniej z brzuszka dzieciaka, nabijali go na sztachetę, matka wariowała, ojca zabijali na miejscu, ale żeby jeszcze popatrzył, jak gwałcą tą matkę, potem jej podrzynają gardło. Na przykład Ukraińcy w Powstaniu Warszawskim w szpitalu dla zabawy wyłupili oko łyżeczką do herbaty polskiej dziewczynie, która była, kurde no, śpieszę się, bo tam zaraz będzie dużo ludzi, dlatego tak szybko mówię, Puniuś, powoli troszkę, powolutku, dobrze? Ona była, no taką jakby pielęgniarką, tak? No i wyłupili jej oczy i się śmiali oczywiście i gwałcili ją wszyscy, na koniec ją zarżnęli. Więc to, co mówił pan Kaczyński, wiecie, ten, którego brat umarł w katastrofie smoleńskiej, przyjechała rodzina. Niektórzy w myckach z Ukrainy, tak słyszałem. Może to nieprawda, może to prawda. W końcu obiecał, że zrobi reparację, miał 8 lat, zrobi porządek, no nie zrobił, może trochę za mało czasu, no jakby tak PiS-owi dać ze 40 lat, to może by to zrobił. Więc może ja go źle oceniam po prostu. Puniuś, napij się, deszczówka może świeża, się nie zaszkodzi. No i teraz mamy pozory legalności, jest demokracja. Wybraliśmy sobie prezydenta, przez miesiąc Polska, Polacy, tylko Polacy, nic się innego nie liczy. No i Polacy byli zrozpaczeni, że gigantyczne pieniądze idą na Ukraińców. Nie ma na polskie dzieci, nie ma na szkoły, na szpitale. No, była tragedia. Wreszcie ludzie się ucieszyli, że będzie weto. No i podpisał, tak? Podpisał wszystko. Zaczął znowu gadać tą, moim zdaniem, dezinformację na temat Rosji. Powiedzcie mi, po co Rosja miałaby atakować Polskę, jak ona sobie nie radzi z Ukrainą, albo ledwo radzi. Po cholerę byłoby jej kolejną, drugą armię mieć na karku. Powiedzcie mi, po co?
No na co? I oni myślą, że my jesteśmy tacy głupi, że to łykniemy. No pan Zdradek, przepraszam, coś się pomyliłem, pan Radek Sikorski, mąż pani Appelbaum, bardzo wpływowy, bardzo potężny, czyli to bardzo potężny człowiek, jego żona jest bardzo potężna, książkę napisała, jest przy demokratach jest, więc środowiska takie antytrumpowe, chociaż to wybór między dżumą a cholerą. Więc teraz jest wojna, moim zdaniem, taka legalna. Nic się nie dzieje. Zarabiamy, możemy sobie wybrać prezydenta. Prezydent nas jawnie okłamał, że zrobi weto. Nie zrobił tego i teraz ja bym chciał, jakby było normalnie, żeby tego prezydenta i miliony ludzi by chciały, żeby go wyrzucić z tego stanowiska, ale to trzeba czekać 5 lat. Z tymi z Sejmie, co biorą pożyczki na nasze głowy i my będziemy musieli je spłacać. Poczekaj, Puniuś. Ja też bym nie chciał, żeby oni w tym Sejmie byli. 460 pasibrzuchów. No zobaczcie, poszedłem do lasu, żeby nikt nie narzekał, że jest głośno. Może to nie są motocykle, jest wycinka lasów gigantyczna w całej Polsce. No właśnie, pomyliłem się. Wycinają, bo nie ma za co płacić odsetek, nie ma za co spłacać długów, które płacimy. Internet Ukraińcy mają, którzy potem sprzedają te Starlinki na OLX-ie, znana sprawa. Więc, szanowni Państwo, teraz jest pozór legalności, wszystko jest ok, ale nie jest ok, nic nie można zmienić, nie można żadnego polityka wywalić, który zarządza naszymi pieniędzmi. Jeśli ja miałbym firmę, znaczy ja mam firmę, ale gdybym miał firmę i zarządzał nią i miałbym kogoś, no, pracownika swojego, tak jak pan Nawrocki, i on by mówił o wecie, o Polakach i potem by to całkowicie zmienił, no to bym to odczuł jako oszustwo i bym go po prostu wygonił, bym go na kopak z firmy. No tak, bym go wygonił na kopak. Więc, szanowni Państwo, to jest właśnie ta demokracja, która jest tylko taką ułudą. I jest legalnie. Jesteśmy pod okupacją, jesteśmy okradani niemiłosiernie. Jemy rzeczy, które sprawiają, że jest rak. Były szczepionki, które ja się zaszczepiłem. Dużo się nieszczęść od tego czasu wydarzyło. Ja też już padłem troszkę na zdrowiu po szczepionkach, co wielu raduje. Ale ja je wziąłem, mimo że od kilkunastu lat mówiłem, jak firmy pracują na tych szczepionkach, jakie odszkodowania płacą. W Ameryce głównie, gdy są sprawy sądowe, jak oszukiwali ludzi, firmy farmaceutyczne. Ja to wziąłem ze względu na to, że mieszkam z bardzo obciążoną osobą zdrowotnie i gdybym miał COVID-a, to w tym momencie ta osoba mogłaby umrzeć. No są rzeczy dla mężczyzny, może to dziwi tylko ludzi, którzy no nie za bardzo myśleć umieją, nie mają wyobraźni. No i osoby takie no bez honoru, bez godności, bez bez wartości, że są ważniejsze rzeczy niż moje zdrowie i moje życie. Jest to życie osoby, którą bardzo sobie cenię, szanuję i chcę, żeby... Nie chciałbym być przyczyną jej cierpień. Szanowni Państwo, więc gdyby było to wszystko wiadome, że to jest nielegalne, to od razu Polacy się jednoczą. Zobaczcie, co było za II wojny światowej. Zaraz by były podziemne sądy, podziemny rząd. Zaraz by były chłopaki do egzekucji. Polski ruch oporu był najlepszym na świecie. Nie było lepszego. Mówi się, że we Francji był mocny. Nie, nasz był najlepszy. Samolot. Podobno opryskiwali niedaleko stąd. Cały dzień latały samoloty. Niby zrzucali trutkę dla lisów, ale coś tam nie tak było. Coś z tymi opryskami naprawdę jest grubo nie tak. I powiem Państwu, że oni się panicznie tego boją. Nawet nie Nepalu, bo oni sobie z tym poradzą jakoś. Przekupią kogo trzeba i będzie jak dawniej. Trochę to potrwa, trochę to pokosztuje. Oni się boją, żeby to nie było nielegalne. Bo wtedy, jak wskazać Polakom cel, kto ich obrabia, no to zaraz się Polacy zaczynają wstawiać. I to już przechodzili na swoich przeżyciach i Niemcy, i Ruscy, wszyscy to przechodzili, a i nawet Ukraińcy, jak Polacy wzięli broń starą z pierwszej wojny światowej, otoczyli wieś, tamci przyjeżdżali z furmankami, bo wiadomo, że po mordach kradli pościel, zwierzęta, wszystko co się dało, kradli. Wśród tej krwi, wśród tych flaków, tego wycia, tych ludzi, płonących zabudowań, to Polacy też robili im. To ci z UPA to woleli tak starsze kobiety, kobiety w ciąży, starców, dzieci, o tak, o to lubili bardzo, ale jak już mężczyźni, jeszcze jak mieli jakąkolwiek broń, byle tylko strzeliła, to o, już było źle. Tak jak Piłsudski powiedział o Polsce, naród wspaniały, ale ludzie kurwy. Coś w tym jest, naprawdę coś w tym jest. Przynajmniej ja takie mam doświadczenia i tego uczy historia. I teraz cała wojna toczy się właśnie o tą legalność i nielegalność. Jeśli ludzie zrozumieją, że to wszystko jest nielegalne, że to nie żadni Polacy nami rządzą. No chcielibyście, żeby jacyś Kowalscy rządzili waszym budżetem domowym i po królewsku sobie żyli? Chcielibyście? No bo ja bym nie chciał, żeby ktoś inny, ktoś z mojej rodziny mógłby tym budżetem ewentualnie rządzić, ale na pewno nie ktoś obcy. Ktoś, kto będzie wzmacniał swoją rodzinę, a nie cudzą rodzinę. Dlatego, szanowni państwo, gra się toczy między legalnością a nielegalnością tego wszystkiego.
I czarno to widzę. Czarno to widzę, bo Punio jest czarny. Super, bez tego log. Wcisnąłem ten log i się nagle obraz przywrócił. Coś niesamowitego. Zakaz kąpieli. Puniuś, napijesz się coś z jeziorka? Piękne miejsce. Ale hałas jak cholera jest. Niestety za długi, które mamy, których nie będziemy w stanie spłacić, będziemy musieli oddawać kawałki ziemi, drzewa. Będzie trzeba Polskę obedrzeć. A to są posłowie, którzy głosowali jak szef partii każe, żeby się utrzymać przy korycie, a szefowie partii, żeby mieć władzę. Pani małżonka Mao Tse-tunga, nie świętej pamięci, mówiła, że władza daje większe podniecenie niż seks. Coś w tym jest. Więc ci starsi panowie, Kaczafi, Donek zwany, no mają, po prostu niuchają w nochala, jak to się mówi, biały proszek władzy. Oczywiście żartuję i przepraszam tych panów, jeśli się obrazili. Natomiast no, władza jest najważniejsza, bo daje kopa. Ludzie przychodzą, podlizują się, decyduje się o wszystkim. To jest wspaniałe uczucie, miłe. Człowiek się świetnie czuje. Mieć władzę to jest coś. Zobaczcie, nawet jak na forum, jak żeśmy wyrzucali tych, co tam trolle robili, jakiś tam syf robili, czy coś, jak oni się obrażali strasznie, bo byli wyrzucani, tak? Byli wyrzucani, jak się bardzo mścili, tak? Czyli brak władzy jest czymś bardzo bolesnym, a posiadanie władzy jest czymś bardzo przyjemnym, dużo można zrobić. O, tam idą ludzie, niech chodzą bardzo dobrze, bo to zdrowo. Szanowni Państwo, pozdrawiam, życzę miłego, sportowego chodzenia po lasach, jeśli macie, żeby sobie ciałko się odbudowywało. No ciekawe, gdzie ta droga nas doprowadzi. Pozdrawiam Państwa serdecznie, trzymajcie się i przepraszam, jeśli kogoś obraziłem. Cześć.